Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tym, jak u mnie przebiegła cała droga do takiego pełnego zrozumienia siebie, do otwarcia świadomości, do zrozumienia mechanizmów, które we mnie są. I oczywiście ta droga jest ciągle w toku i to nie jest tak, że mija, nie wiem, 11 rok, ja przeczytałam 1000 książek i jestem najmądrzejszą osobą na świecie, bo to nie o to chodzi. Tak naprawdę wszystko to, co my przeczytamy, to jest tylko zebrana wiedza i chcę Ci właśnie pokazać tą zebraną wiedzę, którą mam w sobie, którą przeczytałam, o tej całej drodze Ci opowiedzieć, ale co też najważniejsze, już chcę to powiedzieć na wstępie, że kolekcjonowanie wiedzy nie oznacza, że będą się działy zmiany w Twoim życiu. Że jak weźmiesz jakąś książkę, pierwszą, lepszą, przeczytasz ją, która ma odmienić Twoje życie na przykład, ale nie zastosujesz tego, co jest napisane w tej książce w praktyce, to możesz wiedzieć, że nic się nie zadzieje. Osoby, które skolekcjonowały wiedzę, to są osoby, które po prostu ją mają, ale czy zastosują, to już inna kwestia. To jest inny rodzaj funkcjonowania w świecie niż dotychczas, więc jest to dość trudne, bo trzeba bardzo dużo przełamać w sobie barier różnych jakichś takich programów, aby pójść dalej. I u mnie wszystko rozpoczęło się od takich biznesowych książek, gdzie ja właśnie czytałam T. Harv Eker, Bogaty albo Biedni, po prostu różni mentalnie, Robert Kiyosaki, Biedny Ojciec i Bogaty Ojciec, taka była jego pierwsza książka, ja potem kupiłam, mam całą serię jego książek w domu i tak samo jego żony Czas na atak, Kim Kiyosaki, czego tak naprawdę potrzebujesz, aby stać się finansowo niezależną. I te książki powodowały, że ja zauważyłam, że można coś więcej niż etat, że da się, że są osoby, które również były z normalnych rodzin, nie z rodzin biznesmenów, przedsiębiorców i że da się osiągnąć od zera do milionera, nie? Więc ja po prostu zaczęłam wtedy bardzo mocno czytać, skupiać się na tych książkach, ale również T. Harv Eker wtedy tworzył, znaczy on już stworzył znacznie wcześniej taki kurs trzydniowy, gdzieś to było szkolenie, warsztaty, gdzie przez 3 dni bardzo intensywnie uczyło się nie tylko o biznesie, bo tam były różne prelekcje, ale co najważniejsze o sobie. Więc to był taki przełomowe 3 dni, Millionaire Mind Intense, chyba tak to się nazywało. I w tych 3 dniach ja w ogóle wyszłam zupełnie jako nowa osoba. I jedna właśnie z osób mi bliskich, ja pamiętam, że jak dowiedziała się, że ja pojechałam na ten kurs, to mi powiedziała, tak, zrobiłam Ci tam pranie mózgu i tak dalej. I bardzo się cieszę, że zrobili mi to pranie mózgu, bo ja wtedy otworzyłam swój pierwszy biznes w Anglii, Bijami, tam sprzedawałam słodycze bez cukru.
I idąc dalej, też chodziłam na różnego rodzaju szkolenia, czytałam dalej książki i potem te książki tak jakby stawały się troszkę inne, bo tutaj chodziło nawet w tych biznesowych, że zawsze chodzi o mental, zawsze chodzi o to, co my mamy w głowie, zawsze chodzi o to, o czym my myślimy, jak się zachowujemy w ciągu dnia. I to skłoniło mnie do tego, żeby się dowiedzieć, jak zmienić ten mental, prawda? I zaczęłam czytać książki też Briana Tracy, który też o tym fajnie mówi, jakby przeplata te dwa aspekty. Tutaj akurat mam książkę Delegowanie i Kontrolowanie, ale tych książek też mam znacznie więcej i bardzo lubiłam jego książki, dalej go bardzo lubię, słucham go bardzo często. Też właśnie mówi o stawianiu celów, o tym, jak osiągać to, co chcemy w naszym życiu. Autor wart uwagi. I też miałam tej Dale Carnegie i jak doskonalić siebie i wywierać wpływ na życie innych. Tą książkę kupiłam, bo ja wtedy zaczęłam tutaj organizować konferencje dla Polaków w Londynie. Sprowadzałam różnych prelegentów z Polski i razem tworzyliśmy fajne wydarzenia, fajne eventy. Jednym z takich głównych osób, które zapraszałam na takie duże eventy po 300, gdzie było 300 osób, to właśnie była Beata Pawlikowska, dlatego mam tutaj od niej aż tyle książek, bo dostałam od niej w prezencie. Zawsze mi tą książkę gdzieś podpisywała, więc mam takie tylko i wyłącznie dla mnie książki Beaty Pawlikowskiej. I też sobie czytałam Moja wewnętrzna moc, Jestem szczęśliwym singlem, ale tutaj nie chodzi o to, żeby być singlem, tylko zupełnie o inne podejście, żeby czuć się jako całość, że druga osoba nie jest Twoją połówką, Ty jesteś całością, a druga osoba jak przychodzi do Ciebie, to też ma być całością i razem macie tworzyć wspaniały związek. Więc bardzo fajna książka, która też właśnie mówiła o tym, że świat należy do Ciebie, więc to były takie kolejne książki, które mi dawały jakby wgląd do tego, że to my decydujemy o tym, jak ma wyglądać nasze życie. Też taka bardzo fajna księga pozytywnych myśli i tutaj na każdy dzień, tutaj jest od stycznia do grudnia, otwierasz sobie ten dzień akurat, który jest i czytasz sobie coś pozytywnego. Więc tutaj mam akurat jakiś dzień i czytam sobie jakąś informację pozytywną i jakie myśli do mnie przychodzą, więc tutaj możecie sobie od razu wszystko zapisywać. Bardzo fajna książka. Także to były takie kolejne książki, które mówiły mi, mogę wszystko, ale muszę myśleć pozytywnie. I potem przyszedł rok 2020, tak jakby wszystko się uspokoiło. Ja w ostatni właśnie event stworzyłam w 2019 i już na 2020 w sumie nic nie planowałam, chociaż byłam namawiana, ale ja czułam wewnętrznie, że 2020 to nie jest dobry rok na tworzenie eventów, no i okazało się, że nie był, bo wiele osób musiało odwołać wszystkie zaplanowane rzeczy, które miało. Moje znajomi, którzy też organizowali eventy, też musieli to wszystko odwołać, więc to się wiązało z dodatkowym stresem dla nich, a ja po prostu zadecydowałam rok wcześniej, że w tym roku nie będę nic robić. I to był taki rok, gdzie bardzo skupiłam się na wydarzeniach, które były na dany moment.
I jakby weszłam w taki negatywizm, szukając informacji, ale takich alternatywnych i skupiając się nie na tym, na czym powinnam. Dodatkowo kręciłam sobie filmy, ciągle robiłam jakieś naturalne kosmetyki, pokazywałam, testowałam diety i tak dalej, więc ten YouTube dawał mi taką siłę, żeby, nie wiem, działać i tworzyć, więc to był tak jakby mój kolejny biznes, gdzie mogłam się wyrażać, moja pasja i tak dalej. Bardzo lubię kręcić filmy i to mnie jakby trzymało w tym 2020 i 2021 i wtedy w 2021 w sumie no ja Wam powiem, że chyba nie znam osoby, która nie czułaby się źle przez tą sytuację, która była na całym świecie i ja wtedy byłam w takim dołku, mówiłam, ale to jest bez sensu i tak dalej. I na mojej drodze pojawił się film Boba Proctora i sobie go włączyłam na YouTubie, po prostu mi się wyświetlił. Od tego czasu, to był 2021 rok, słuchałam Boba Proctora jak szalona. Wszystkich wykładów, wszystkich seminarium, szukałam wszystkiego. Również zakupiłam jego książkę Urodziłeś się bogaty, rewelacyjna książka, która mówi Ci całą prawdę o Tobie. Kim jesteś jako istota, dlaczego masz w życiu to, co masz, czy na przykład dlaczego akurat nie masz pieniędzy, albo dlaczego nie masz tego i tamtego, co się dzieje w Twojej głowie, jak Ty możesz to zmienić, jak Ty możesz wykreować życie na własnych zasadach. Więc to jest taki moim zdaniem taka podstawa, aby zacząć otwierać swoją świadomość na to jakby na kolejny poziom, więc to jest taki basic. I wraz z jego wiedzą, seminariami, wykładami, ja po prostu przesłuchałam wszystko, co było na internecie, a jak już przesłuchałam wszystko, to słuchałam tego w kółko i w kółko i w kółko. Chciałam się programować na pozytywy i właśnie jego przekaz spowodował, że wróciłam na właściwe tory i zaczęła mi się otwierać bardzo świadomość. On bardzo polecał dużo książek, na które warto zwrócić uwagę i kolejną była właśnie Wallace D. Wattles, Sztuka wzbogacania się. Tutaj piszę o wzbogacaniu się, ale tutaj chodzi tak naprawdę o uniwersalnym prawie, które jest we wszechświecie, które jak my zrozumiemy, to możemy mieć wszystko. I wzbogacanie się nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o pieniądze, chociaż pieniądze są bardzo ważnym aspektem naszego życia, więc fajnie je mieć, bo one dają Ci możliwości, możesz sobie kupić co tylko chcesz, podróżować i być w miejscach, w których chcesz. Więc tutaj bardziej chodzi o spełnianie siebie i o wejście w swój stuprocentowy potencjał. Więc ta książka też jest bardzo bliska mojemu sercu, bo często do niej wracam. Przeczytałam ją z 30 razy i to nie dlatego, że jej nie zrozumiałam, tylko że za każdym razem, jak przeczytam ją na nowo, to we mnie uruchamia się coś innego. Ja za każdym razem, jak ją czytam, już jestem nową osobą, więc zwracam uwagę na nowe rzeczy i Biorę z niej nowe informacje. Polecam Wam nie tylko czytać książki, ale je studiować. Tutaj jeszcze mam kilka książek. James Allen, Tak jak myśli człowiek, czyli mówiące o tym, że my jako ludzie mamy myśli i tymi myślami kreujemy wszystko. Nasze myśli to nasze afirmacje, więc cokolwiek mamy w życiu, mamy to dlatego, że o tym pomyśleliśmy. Wszystko, co wydarzyło się w naszym życiu, jest dlatego, że w jakiś sposób gdzieś pomyśleliśmy. Często nasze myśli są raczej tak. W większości przypadków myśli są automatyczne, czyli nie, że Ty generujesz nowe myśli, tworzysz nowe pomysły, tworzysz nowe wyobrażenia, nie wiem, cele, marzenia. Tych myśli jest bardzo mało, ale automatycznych, które gdzieś tam same się pojawiają, same od siebie, jest mnóstwo, więc trzeba zwracać uwagę na swoje myśli, aby kreować życie na własnych zasadach. Wszystko kumuluje się do tego jednego zdania, że tak jak człowiek myśli, tak ma właśnie w życiu. Te książki były bardzo fajne, bo pokazały mi, że ja mogę więcej, że moje myśli tworzą moją rzeczywistość, ale to mi nie wystarczyło i natrafiłam na książki dr Joe Dispenza. I to już jest next level. Tutaj jest książka Jak uwolnić swój nadprzyrodzony potencjał, którą przeczytałam jako pierwszą. Przeczytałam tą książkę 2 razy. Kolejną książką było Jak zerwać z nałogiem bycia sobą. Tą książkę przeczytałam chyba z 3 czy 4 razy. Ja mam książki po to, żeby w nich zaznaczać, w nich pisać, zwracać uwagę na to, co jest dla mnie bardzo ważne. Te dwie książki, jeżeli już jesteście w takim właśnie kolejnym etapie świadomości i potrzebujecie czegoś więcej, to dr Joe Dispenza Wam dokładnie wyjaśni, co i jak w tym świecie i jak Ty funkcjonujesz, jakie Ty masz mechanizmy i jak można korzystać ze swojego mózgu, używając fizyki kwantowej. Tutaj jest w bardzo czytelny i prosty sposób przekazana fizyka kwantowa, jak wpływa na nasze życie, jak ją zrozumieć i tak dalej. Jak my funkcjonujemy na bazie właśnie przeszłych wspomnień, na bazie starych programów, gdzie one są zapisane, jak to wszystko działa, jak to wszystko funkcjonuje. Więc te książki pozwoliły mi spojrzeć na siebie z zupełnie innej perspektywy jako kreatora, takiego totalnego, bo wcześniej wiedziałam, że tam myśli, że jest jakaś moc i tak dalej, ale to mi pokazało tylko to, że to faktycznie ja mam w sobie tą boską moc, tak samo Ty. Jesteśmy połączeni z tym całym źródłem, nawet teraz, pomimo że jesteśmy w osobnych ciałach, jesteśmy dalej połączeni, tylko my musimy pozwolić sobie na to połączenie, bo wiele ludzi, ja sama w przeszłości po prostu byłam odcięta, nie wiedziałam o tym.
I teraz jakby kreując te połączenie na nowo, jestem w stanie bardziej zrozumieć siebie i mogę wykreować życie na własnych zasadach. Mam tutaj jeszcze kilka książek, które są godne uwagi, które czytałam na równi z Bobem Proctorem, bo też natrafiłam na książkę Napoleon Hill Myśl i bogać się, jak zrealizować ambicje i osiągnąć sukces. Też świetna książka, gdzie właśnie Bob Proctor całą swoją wiedzę zbudował na bazie tej książki, więc to jest pierwsza książka, którą warto przeczytać, zanim przeczyta się Boba Proctora. Ja tak zaczęłam trochę właśnie z innej strony, ale właśnie on zaczął czytać tę książkę i jego życie zmieniło się, bo zaczął ją studiować dogłębnie i co najważniejsze, wprowadzać to w czyny. Więc książka warta uwagi, bo tutaj też wszystko tyczy się właśnie pieniędzy, bogactwa i tak dalej, bo my na tej podstawie jesteśmy w stanie zbadać swój rozwój, po owocach ich poznasz, czyli jeżeli masz wspaniałe życie, to nie chodzi o to, żeby być biliarderem i tak dalej, ale chodzi tutaj o to, aby mieć takie życie, jakie faktycznie chcesz. To jest bogate życie. Nie chodzi tutaj o nie wiadomo jakie pieniądze na koncie, wygranie 100 milionów i tak dalej, ale tutaj chodzi o to, że masz dokładnie ten dom, który chcesz, tą przestrzeń, którą chcesz, może tą pracę, którą chcesz, ludzi wokoło, jakich chcesz, jest dokładnie tak, jak Ty chcesz. To jest właśnie bogactwo naszego życia. Pieniądze są wspaniałym dodatkiem, które, tak jak mówię, dają nam możliwości. Wszystko tutaj właśnie łączy się z bogactwem, jak myśl i bogać się, albo urodziłeś się bogaty. I fajne właśnie w tym jest to, że urodziłeś się bogaty i ludzie sobie od razu myślą, jak to urodziłem się bogaty? Ja urodziłem się w rodzinie, nie wiem, która nie miała pieniędzy nigdy. Tutaj chodzi o to, że my się rodzimy z całym bogactwem, z całym potencjałem, który jest w nas. I niestety, ale idąc w systemie, w jakim obecnie żyjemy, jesteśmy od tego odcinani i skupiamy się zupełnie na czymś innym, a bogactwo już jest w nas od samego urodzenia i jako dorosłe osoby musimy sobie po prostu o tym przypomnieć. Kolejną fantastyczną książką jest Potęga Świadomości Neville Goddard, która też jest jakby spojrzeniem na świat z innej perspektywy. Teatr życia jest teatrem psychologicznym, w którym wszystkie warunki, okoliczności i wydarzenia są w nim wpuszczane przez Twoje założenia, czyli to, co my zakładamy, to się po prostu przejawia w naszym życiu. Czy świat jest okrutny, to będziesz widzieć okrucieństwo i będzie się to przejawiało w Twoim życiu, bo Ty będziesz szukać potwierdzenia nieświadomie, będziesz szukać potwierdzenia Twoich założeń. Jeżeli twierdzisz, że życie jest przepiękne i że spotykasz na drodze wspaniałych ludzi, a w biznesie z innymi będzie Ci się kreowało najwspanialsze rzeczy, to tak się będzie działo. Jest to dość ciekawe, bo ja teraz zmieniam wszystkie swoje założenia i polecam Wam te wszystkie książki, które tutaj mam ze sobą, bo są godne uwagi. Tych książek jest znacznie, znacznie więcej i myślę, że każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie z tego, co tutaj poleciłam, czy to takie biznesowe, czy bardziej rozwojowe. Ja uwielbiam te książki, ponieważ one pozwalają mi przypomnieć sobie, kim jestem naprawdę. My często zapominamy o swojej mocy. Bardzo skupiamy się na tym, co jest tutaj wokoło nas, na materii i przez to, że ta materia jest taka solidna, taka twarda, taka widoczna, można ją poczuć, można ją zobaczyć, bo takie mamy zmysły, to nie widzimy tak jakby tego, co jest więcej. Bo my nie składamy się z materii, my składamy się z energii. My jesteśmy czystą energią, więc to, w co wierzymy, to, o czym myślimy, przekłada się później na materię. Jako że nasze myśli mają ogromną moc kreacji, są po prostu afirmacją, którą Ty wypowiadasz przez cały czas, którą masz zakotwiczoną głęboko w podświadomości, to wtedy to wszystko wychodzi na wierzch. I Neville Goddard mówi właśnie o tym, że to, co mamy w środku, jest wypchnięte na zewnątrz. Wszystko to, co jest na zewnątrz, jest wypchniętymi naszymi przekonaniami, myślami, tą wiarą, że coś jest jakieś. Więc książki bardzo mocno otwierają świadomość, bardzo mocno otwierają też spojrzenie na siebie, co jest najważniejsze, na zrozumienie siebie. Bo jak zrozumiesz siebie, że są takie mechanizmy, to to jest początek drogi. To jest tylko liźnięcie tematu, bo potem się wchodzi i głębiej, i głębiej i nagle rozumiesz, że te wszystkie książki są tylko konceptem, że hipnozy są konceptem, że nie wiem, wszystkie szkolenia, jakieś guru, medytacje, to wszystko jest koncept i jest tam mieszanka i prawdy, i kłamstwa. I co najważniejsze my musimy zrobić po zdobyciu tej całej wiedzy, to to, jak ty czujesz. Jeżeli ty czujesz, że coś jest prawdą i że coś jest twoje, ty to poczujesz, ty będziesz wiedzieć na 100%, to wtedy to jest twoje. Ale trzeba czuć sercem, a nie logiką, bo logika zawsze podpowiada coś innego, logika jest zupełnie po coś innego, żebyśmy mogli tutaj funkcjonować na tym świecie i tak dalej, ale sercem ty poczujesz, ty będziesz po prostu wiedzieć. I wtedy ktoś ci powie, ale to wytłumacz mi, czemu tak. A ty po prostu to czujesz. Ty nie potrafisz tego logicznie wyjaśnić, bo to wypłynęło z twojego serca. I twój umysł nawet mówi sobie, okej, nie wiem, jak to wyjaśnić. Także ja Wam życzę dużo świadomości, tego, żebyśmy wszyscy jako ludzie się rozwijali, szli do przodu. I co? Jeżeli podobają się takie filmy, łapka w górę i subskrypcja. Pa!